Cześć, cześć kochani, z tej strony Sylwia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcinek, którego już dawno nie było na moim kanale, a jest to seria odcinków, którą chyba bardzo, bardzo lubicie. Będą to lol surprise! Tylko że fejki, tak zwany mój fake test. Będziemy sobie testować i sprawdzać chińskie podróbki laleczek lol surprise. Jest to seria Under Wraps, czyli nie ta najnowsza Makeover Series Hair Goals, tylko ta, która była poprzednio. Bardzo długo nie mogłam dostać tych kapsuł, bardzo długo je szukałam. W końcu są. No i zaczynamy odcinek. Każdy z Was pisze na dole hashtag Sylwia testuje. No i zaczynamy! Jak spora część e, fejków chińskich podróbek lol surprise, e, te również są schowane w kartoniku. Tego normalnie wśród lol surprise nie mamy. Secrets. Mamy tutaj jakieś sekrety. W środku jest kapsuła. Widzę też napis light. Coś tutaj będzie świecić. Wszędzie po bokach są pokazane rysunki laleczek lol surprise. Z tyłu cała kolekcja. Jestem ciekawa, czy w ogóle cokolwiek będzie tutaj podobne do oryginalnej kapsuły Under Wraps. Jeśli chodzi o kapsułę, no to nie wygląda tak źle. Ale słyszycie? Gdy tym potrząśniemy, to faktycznie coś tam w środku grzechocze. Tego również wśród oryginalnych y, kuli i kapsuł nie mamy. No dobra, słuchajcie, jest suwaczek. Tak słabo nacięty. No i ściągamy pierwszą warstwę. Och, zobaczcie, no za dużo niespodzianek to tutaj i nie ma i tych sekretów, bo od razu widzimy naszą kapsułę. Tutaj laleczka ma pustą chmurkę, <laughs> chyba nic nie zdążyła powiedzieć. No i słuchajcie, słabo, bo już od razu widzimy tutaj laleczkę w środku. Ja Wam powiem, że to jest wykonane w ogóle fatalnie. Ten plastik jest naprawdę słaby. Śmierdzi taką chińszczyzną. W sensie nie jedzeniem chińskim, tylko chińszczyzną, takim plastikiem chińskim. No słuchajcie, nie było żadnych kodów, żeby to rozkodować. To po prostu chyba jest już otwarte. Nie musimy tutaj niczego y, kodować. Tutaj mamy, słuchajcie, chyba faktycznie coś tutaj się będzie świecić. Jakieś takie miejsce i śrubkę. Są też... A, zobaczcie, skrytki. Tu nic nie ma.
Ale słabo. Ech. Jeszcze żeby ta kapsuła była jakaś tania, ale ja ją, słuchajcie, znalazłam na Allegro. I to wcale nie było tanie, bo w ogóle fejki LOL Surprise nie są tanie, nie mogę tego podnieść. One zawsze kosztują około dwudziestu paru złotych, nawet trzydziestu. No nie, no tutaj też nic nie ma. Jest miejsce na stopy, więc jedyną niespodzianką, jaką tutaj mamy, to jest zawartość tutaj, słuchajcie, środka. Tutaj jest wszystko. Dodatki, laleczka, rebusy, ulotka. Otwiera się to tak normalnie. Zobaczcie, już tam z tyłu jest takie przybrudzone na czarno. To nie ja to zrobiłam, to już to było oryginalnie. Mamy nawet ten, słuchajcie, kaftan i to w kształcie takiej syreny. Ej, no kaftan wygląda ekstra. Jest nawet spoko wykonany. Mamy rączkę do naszej kapsuły. Czy to się da w ogóle tutaj wcisnąć? Bo moim zdaniem to te dziurki są zdecydowanie za małe. Nie ma opcji, żebym ja to tutaj wcisnęła. W ogóle te haczyki tutaj są bardzo duże. Nie no, słuchajcie, nie ma opcji, nie włożę tej rączki. Jest rebus. O, i mamy szkiełko. No tak, bo przecież w tej serii było szkiełko. I tutaj jest y, praktycznie taki sam rebus, jaki jest w niektórych oryginalnych kapsułach. Jakieś piramidy plus znaczki. Są nasze kody. No tylko <laughs> mi powiedzcie, po co te kody? Skoro tutaj nie ma ani jednej rzeczy, aby to rozkodować. Rysunki są takie same, czyli y, ogień i lód, cytryna i słodycze, chmurka i deszcz, y, chmurka z deszczem i słońce. Wszystko się zgadza. Pierwszy gadżet dla naszej laleczki to są takie fajne okulary. Takie kocie to się nazywa, ponieważ one są tutaj wyciągnięte tak na boki. No i jest nasza laleczka. Słabo, że schowana w takim worku. Nie wygląda źle. Plusem jest to, że ma fajne włosy. Do tego jeszcze ciało z tyłu ze śrubką. Może po złożeniu będzie wyglądać jakoś lepiej. O, ciężko włożyć tą głowę. O, ale się udało. Okula... Oh my god! <laughs> Okulary chciałam jej założyć i złamałam. No sorry, ale one nie są jakoś fajne. Ja wiem, czemu je złamałam, bo one były tak mocno złożone, słuchajcie. O, no szkoda, no ale sorry, wybaczcie mi. Ej, słuchajcie, nie ma butów. A nie, tu są. A, schowały się. Myślałam już, że nie dostałam butów, że to jest taka syrena, która chodzi boso po plaży.
No i tak prezentuje się pierwsza lol Surprise, chińska podróbka. Nie jest źle, prawda? Strój nawet jest ok. Może nawet jakbym ją ubrała w jakiś oryginalny strój, to by wyglądała fajnie. Spróbujmy jej założyć ten kaftan jeszcze. Od syreny oczywiście, a to się ciężko robi, wiecie, bo on jest taki gumowy i on się wszędzie zawija. O, zobaczcie. Nie, no syrena jest piękna teraz. I te różowe włosy pasują idealnie. No wiecie co, jak już robią takie podróbki, to już mogli tę laleczkę schować w tym skafandrze. No mamy naszą różową syrenę. Oczywiście z tego możemy zrobić jakiś strój. Możemy oderwać ręce, sprawdzimy, czy tym się też tak da zrobić. Uuu, ciężko, słuchajcie. Chyba bym musiała użyć nożyczek. O, i teraz mamy same płetwy. Widzicie? I tak może chodzić nasza laleczka w takich płetwach. Tutaj powinny jeszcze odrywać się rękawki, ale to ciężko. O, obetnę dłonie. W ogóle z tej strony to wygląda inaczej niż z tej strony, wiecie? To jest jakoś źle wykonane. A, nie można tego rozerwać. No, ale mamy fajne płetwy. Do tego ta sukienka. No i słuchajcie, teraz to wygląda jak prawdziwa syrena, która wyszła z wody. Co sądzicie o tej laleczce? Moim zdaniem nie wygląda źle. Troszeczkę twarz mogłaby być inna, no ale wszystkie te fejki i chińskie podróbki tak właśnie mają. Włosy są fajne, strój też jest ok. Nawet podobają mi się te płetwy, które zrobiłam. Moim zdaniem laleczka jest fajna. Ciekawe jak ulotka, bo ulotka to jest w stu procentach kopia oryginalnej ulotki z lol Surprise. Tutaj te laleczki to one są tylko i wyłącznie w oryginalnych kapsułach lol Surprise. W tych fejkach, chińskich podróbkach ich nie znajdziecie. Z tyłu ta tajna wiadomość, tajny sekret do odczytania. Szkoda mi tylko trochę tych okura-, okularów, bo mi pękły w rączce, no ale trudno, były słabo wykonane. Jest jeszcze buteleczka. A, butelka, <laughs> butelka, która się otwiera, zobaczcie. Tak śmiesznie. Oczywiście możemy nakarmić naszą laleczkę, nakarmić ją wodą, może się napić i z tego co widzę, to ona tylko i wyłącznie może pluć, więc już jakby problem jest rozwiązany. Teraz słuchajcie, sięgnę po oryginalne laleczki. Mam tutaj jakieś dwie takie fajne, przyszykowane i zrobię małą podmiankę stroju. Zobaczymy, czy ten nasz fake będzie fajnie wyglądać w jakimś oryginalnym stroju lol Surprise. Na przykład w takim złotym, w takim złotym stroju. Słuchajcie, nie mogę go ściągnąć, aż mi głowa <laughs> odpadła. To też jest taki strój plażowy.
Wybrałam go dlatego, że do tych włosów wydaje mi się, że będzie fajnie pasować. A, zobaczcie, ona w ogóle jest chudsza, <laughs> dlatego to tak troszeczkę zwisa. Buciki też są za duże. Ta laleczka chińska podróbka jest y, troszeczkę mniejsza. Zobaczcie, tak wygląda. Chyba okej, słuchajcie, jakby ją tak ustawić na półce, to chyba nawet nikt by się nie zorientował, że to jest chińska podróbka. Teraz jej to ściągnę i jeszcze tej oryginalnej laleczce założę strój ten niebieski. No i moim zdaniem wygląda przepięknie. Nawet jeszcze buty jej ubiorę. Tylko że one są troszeczkę małe. Moim zdaniem wygląda ok. Powiem Wam szczerze, że praktycznie w każdym fejku te stroje dla laleczek są naprawdę fajnie wykonane. Kolejna podmianka stroju. Słuchajcie, chciałam ubrać ją w ten strój, ale sięgnęłam po jakąś sukienkę. <laughs> Zobaczcie, jak śmiesznie. No ona naprawdę jest troszeczkę mniejsza, widzicie? W ogóle jest niższa i brzuszek ma mniejszy i dłonie i wszystko w ogóle. Rozwaliłam jej okulary, to teraz dostanie takie. Wygląda teraz jak taka grzeczna uczennica w różowym stroju. Buty? Chyba te jej oryginalne będą pasować. No zobaczcie, znowu wygląda fajnie. Te różowe, takie lśniąco brokatowe włosy pięknie pasują do tej różowej sukienki. Myślę, że po raz kolejny została uratowana tym strojem. A teraz zobaczmy tę laleczkę, od której zabrałam strój, jak będzie wyglądać w tym niebieskim stroju. Bardzo uroczo i słodko, tylko że chyba jest troszeczkę za mały ten strój. <laughs> Pupa jej wystaje i w ogóle jest <laughs> za krótki. No to słuchajcie, ostatnia metamorfoza. Na koniec, przecież ona musi przymierzyć coś brokatowego. Mam tutaj kilka y, laleczek brokatowych. Jest sukienka jednoczęściowa, dwuczęściowa i taki strój. Chyba zacznę od tej sukienki. Powinno pasować, bo tutaj również mamy brokat. No nie, no to jest troszeczkę za duże dla niej. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest pełno miejsca. Wygląda teraz jak mała dziewczynka w za dużej sukience. Buciki oryginalne od tego stroju też są za duże i po prostu spadają z nóżki. Jak Wam się podoba? Chyba pasuje, prawda? Do tych brokatowych włosów. Moim zdaniem jest ok. No ale ta laleczka w tym niebieskim stroju, no to już chyba nie za bardzo. To już koniec na dzisiaj, moi drodzy. Chińskie podróbki lol Surprise. Została mi tutaj jeszcze jedna kapsuła. Ona sobie będzie, słuchajcie, czekać na jeszcze jeden jakiś fajny odcinek. Może wykorzystam go w bajce razem z laleczkami lol Surprise. Zobaczymy.
Moja laleczka wygląda w ten sposób. Chyba nie jest taka zła. Bywało, że miałam o wiele gorsze laleczki, ale słuchajcie, ten napis light, ja go nie sprawdziłam. Tutaj w końcu jest coś świecącego. Ja nie widzę, żeby coś było do włączenia. Jedyne co, to interesuje mnie, słuchajcie, ta śrubka tutaj. Ja ją spróbuję jeszcze na koniec odkręcić. No i jak już mam testować wszystko, no to sprawdźmy, czy tam coś się w środku znajduje. W ogóle odkręcam to nożyczkami, zobaczcie. Jeszcze tylko raz. Słuchajcie, to nie chce się podnieść. Czy ta śrubka jest aż taka długa? Czy coś tutaj mamy? Nic nie ma. Słuchajcie, no totalny bubel, totalne oszustwo. Wielki napis secrets, czyli sekrety, a tutaj nic nie było sekretnego. Zostawcie kciuki do góry, hashtag Sylwia testuje i słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Pa, pa!